Do przedstawicieli rządu. Po pierwsze, panie ministrze, czy możemy liczyć na to, że z rządu otrzymamy jako parlamentarzyści raport o skali pomocy udzielonej Ukrainie i Ukraińcom? Taki raport przydałby się, skoro już środki i zasoby z państwa polskiego wyszły. Dobrze, żebyśmy po pierwsze w ramach transparentności w demokracji jako parlamentarzyści wiedzieli, jaka jest skala tej pomocy. Poprzedni rząd wstydził się tego, ile przekazał środków i zasobów państwa polskiego dla państwa sąsiedniego. My byśmy chcieli to po pierwsze wiedzieć, po drugie chcielibyśmy móc posługiwać się tymi informacjami na forum międzynarodowym. W tej chwili nawet prezydent, publikując informacje na swojej stronie, posługiwał się danymi szacunkowymi. Także tu w debacie przede mną posłowie zabierający głos, jak poseł Jaskulski, posługiwali się danymi szacunkowymi. To nie są twarde dane ujawnione przez państwo polskie. Dlatego apeluję o to, żeby rząd takie dane podał do wiadomości publicznej. To jest pierwsze pytanie. Drugie, jaka jest racjonalność za tym, żeby stosować osobny system gospodarowania przywilejami czy wszelkiego rodzaju pomocą społeczną dla cudzoziemców, a zupełnie inny system dla cudzoziemców z paszportami ukraińskimi? Przecież to stwarza na państwie polskim obowiązek posiadania dwóch systemów kontrolnych. Ponadto te przepisy specjalne wobec ludzi z paszportami ukraińskimi, mówię ludzi z paszportami ukraińskimi, bo nie chodzi o narodowość, wbrew pozorom paszportami ukraińskimi posługują się nie tylko Ukraińcy, ale także Rosjanie, Gruzini i wiele innych narodowości. Jaka, jaka racjonalność jest za tym, żebyśmy tworzyli osobny system dla paszportów ukraińskich, osobny dla reszty świata oraz co z konsekwencjami dla całego systemu prawnego? Zwracam uwagę, że na przykład przywileje z tej ustawy skutkują dla handlu bronią w Polsce, co wydaje się nie było intencją ustawodawcy i pomoc uchodźcom a handel bronią to dwie różne rzeczy. Natomiast jeżeli wprowadza się ludność obcą z obcymi paszportami w te same prawa, które mają obywatele danego państwa, to rodzi to niezliczoną ilość konsekwencji prawnych, których moim zdaniem rząd PiSu, uchwalając te przepisy przy poparciu pozostałych partii poza Konfederacją, nigdy nie przewidywał. Dlatego wydaje mi się, że racją stanu państwa polskiego jest jak najszybciej przejść do normalnego sposobu wsparcia i prowadzenia polityki wobec cudzoziemców, a nie przedłużania tych nieszczęsnych specustaw, których konsekwencje prawne nigdy nie zostały w tej Izbie ani w pełni przedyskutowane, ani przemyślane, ani zrozumiane. Dziękuję bardzo. To było ostatnie pytanie zadane przez posła.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, tej, przedłużeniu tej ustawy o pomocy Ukrainie towarzyszy kilka kontrowersji. Jedną z takich kontrowersji jest to, że ona powoduje takie dwa problemy, jeżeli chodzi o dostęp do opieki zdrowotnej. Pierwszy to jest taki, że osoby z Ukrainy mają dostęp bezpłatny do naszej opieki medycznej tylko i wyłącznie wtedy, czy w zasadzie tylko wtedy, kiedy mają status U K R. Polak musi pracować, czy mieć tytuł do ubezpieczenia, bądź być zarejestrowany w urzędzie pracy. Więc jest to trochę nierówne traktowanie obywateli polskich i ukraińskich. I druga sprawa to jest turystyka medyczna, czyli jest podejrzenie, że wielu obywateli z Ukrainy przyjeżdża tutaj tylko wyłącznie po to, żeby się leczyć lub mieć, do, lub mieć dostęp do e, leków refundowanych. I dziwi mnie trochę to, że ja się zgadzam z państwem, że większość Ukraińców tutaj pracuje. Dlaczego państwo nie poparliście i nie, dalej nie chcecie poprzeć poprawki Konfederacji, żeby znieść ten zapis, żeby Ukraińcy mieli dostęp bezpłatny, nawet jeżeli nie pracują do opieki zdrowotnej? Skoro w większości pracują, to zlikwidujmy tę poprawkę i Konfederacja wtedy być może też poprze tę ustawę. I pytanie, panie ministrze, czy dysponujemy danymi, jak duża część obywateli Ukrainy przybywa tutaj tylko i wyłącznie po to, żeby się leczyć, nie mając żadnego tytułu do ubezpieczenia, bo profesor Zapałowski tutaj powiedział, że średnio kobieta z dziećmi pięciokrotnie przekracza granicę między Polską a Ukrainą. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Zapraszam panią poseł Urszula Nowogórska, P S L. Nie widzę pani poseł, zatem pani poseł Zofia Czernow, Koalicja Obywatelska.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Podczas ostatniego posiedzenia Sejmu pani Jachira wypowiedziała takie słowa, które są absolutnie w sprzeczności z polskim interesem. Ja nawet tych słów nie będę przypominał. To jest wstyd dla polskiej parlamentarzystki, żeby w, w polskim parlamencie, na ulicy Wiejskiej wypowiadała takie słowa. A my, szanowni państwo, koleżanki i koledzy posłowie, opanujmy się, opanujmy się. Pomoc należy się w pierwszym, w pierwszym rzędzie Polakom. Uchodźcom trzeba pomagać, ale wszystko musi odbywać się z głową. Miliardy złotych przeznaczane w pomocy socjalnej na obywateli innego kraju to jest coś, co stoi w sprzeczności z naszym polskim interesem narodowym.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Ostatnie pytania pozwolę sobie ja zadać. Dziękuję bardzo, panie pośle. Poseł Witold Tumanowicz, Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Dużo tutaj padło informacji, dużo oskarżeń o to, że niby tutaj państwo walczą z nienawiścią, z rasizmem, a tak naprawdę maskujecie po prostu swoje frajerstwo, ponieważ przedłużanie umowy, umowy, przedłużanie pomocy Ukrainie, Ukraińcom tutaj, który, którzy w sumie przecież przemieszczają naszą granicę w tą, we w tą. Jacy to są uchodźcy? Jacy są uchodźcy, którzy potrafią przejeżdżać granicę swojego państwa kilkukrotnie od czasu początku konfliktu zbrojnego? No, jeśli nie czują się tak zagrożeni, to dlaczego my mamy im pomagać? Dlaczego oni mają mieć tutaj jakiekolwiek przywileje? Zakończmy naprawdę to, nie przedłużajmy te, w końcu tej pomocy. Nie uchwalajmy tej ustawy. To już jest naprawdę koniec tego, żeby, żeby tutaj w tym zakresie pomagać. Opanujcie się, to jest zdrowy rozsądek, tylko i wyłącznie.
Yy, poseł Krzysztof Mulawa, czy pan poseł jest gotów? Proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, za waszą i naszą. Takie przekleństwo nasze historyczne, bardziej za waszą niż za naszą. Na waszą pieniądze starczy, na naszą już nie. I myślę sobie, że, proszę państwa, programy pomocowe, które po trzech i pół lata nie przyniosły żadnego skutku, skoro dalej je trzeba prowadzić, są po prostu błędne. W sytuacji takiej, kiedy zjawiają się na naszym terytorium obcokrajowcy i chcą tutaj na takich samych warunkach pracować, mieszkać jak my, pełna zgoda. Natomiast nie rozumiem, dlaczego my się mamy dokładać do tego, żeby ktoś udawał, że pracuje w Polsce. Otóż każda firma, która tutaj ukraińska powstaje, wyklucza polską firmę, bo to jest, proszę państwa, obieg zamknięty i nie ma co nad tym tematem dyskutować. Jeszcze raz państwu powiadam, wielkim błędem jest budowanie sobie wewnętrznej w Polsce konkurencji, jakkolwiek by nie była podszyta dobrymi intencjami. Pamiętajcie, dobre intencje i dobre chęci to jest piekło wybrukowane.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Pani poseł Bożena Lisowska, Koalicja Obywatelska.
Panie Marszałku, drodzy Państwo, jeśli my nie napiszemy swojej historii, ktoś inny za nas ją napisze. Kiedy rozpoczęła się wojna, gdyby nie Polska i gdyby nie decyzje polskiego rządu, Ukraina prawdopodobnie by upadła. I tak by się stało. I teraz, drodzy Państwo, mamy problem jako Polacy ze zdrowym rozsądkiem i z partnerskim podejściem do współpracy. Czy my dzisiaj mamy partnerstwo z Ukrainą i ze współpracą z, z, i ze współpracą z Ukrainą? No niestety nie. Kwestia zboża choćby, kwestia krytyki na arenie międzynarodowej działań polskiego rządu. Tego partnerstwa nie ma. Nie ma też niestety zdrowego rozsądku, bo państwo mówicie tutaj o podatkach, że dwanaście miliardów trafiło do polskiego budżetu, ale drodzy państwo, jeżeli ktoś pracuje, musi płacić podatki, korzysta z naszej infrastruktury, oni korzystają z naszych szkół, z naszej opieki zdrowotnej, korzystają z naszej infrastruktury sportowej. No przecież to kosztuje, za to też trzeba zapłacić, to jest oczywiste i naturalne. Dlatego, drodzy państwo, ja nawołuję: partnerska współpraca i zdrowy rozsądek. O to państwa bardzo proszę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. I teraz zapraszam pana posła Marcina Porzucka, klub PiS. W trybie sprostowania pan poseł Marek Jakubiak, proszę bardzo.
Do pana posła Jaskulskiego. Proszę państwa, ja nic takiego nie powiedziałem, co pan tutaj cytował, chyba coś się panu pomyliło. Ja powiedziałem wyraźnie, że Ukraińcy tutaj pracują, zarabiają i nie mam nic przeciwko temu. Również powiedziałem, że Ukraińcy, którzy tu tyle lat już przebywają, powinni mieć takie same prawa jak Polacy. Czy pan już to zrozumiał teraz? Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle, za sprostowanie. Zapraszam teraz pana posła Marcina Porzucka.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Ponad trzy lata temu Polska była w awangardzie krajów i społeczeństw, które pomogły Ukrainie. Natomiast minęło już, tak jak wspomniałem, minęły trzy lata i chciałem zapytać, czy rząd ma jaką, jakiś horyzont czasowy, kiedy Ukraińcy w Polsce będą traktowani tak jak inne grupy społeczne? Czy to będzie nadal przedłużane przez kolejne lata? Czy macie państwo jakąś perspektywę ilu miesięcy bądź ilu lat, bo wszystko się może zdarzyć. A, a propos wypowiedzi pana posła Jaskulskiego, jeżeli można powiedzieć kolokwialnie, na każdym Ukraińcu zarabiamy trzysta procent, to może jeszcze Platforma Obywatelska zaprosi kilka milionów, to w ogóle miliardy będą trafią do polskiego budżetu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Poseł Witold Tumanowicz, Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Dużo tutaj padło informacji, dużo oskarżeń o to, że niby tutaj państwo walczą z nienawiścią, z rasizmem, a tak naprawdę maskujecie po prostu swoje frajerstwo, ponieważ przedłużanie umowy, umowy, przedłużanie pomocy Ukrainie, Ukraińcom tutaj, który, którzy w sumie przecież przemieszczają naszą granicę w tą, we w tą. Jacy to są uchodźcy? Jacy są uchodźcy, którzy potrafią przejeżdżać granicę swojego państwa kilkukrotnie od czasu początku konfliktu zbrojnego? No, jeśli nie czują się tak zagrożeni, to dlaczego my mamy im pomagać? Dlaczego oni mają mieć tutaj jakiekolwiek przywileje? Zakończmy naprawdę to, nie przedłużajmy te, w końcu tej pomocy. Nie uchwalajmy tej ustawy. To już jest naprawdę koniec tego, żeby, żeby tutaj w tym zakresie pomagać. Opanujcie się, to jest zdrowy rozsądek, tylko i wyłącznie.
Yy, poseł Krzysztof Mulawa, czy pan poseł jest gotów? Proszę bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Podczas ostatniego posiedzenia Sejmu pani Jachira wypowiedziała takie słowa, które są absolutnie w sprzeczności z polskim interesem. Ja nawet tych słów nie będę przypominał. To jest wstyd dla polskiej parlamentarzystki, żeby w, w polskim parlamencie, na ulicy Wiejskiej wypowiadała takie słowa. A my, szanowni państwo, koleżanki i koledzy posłowie, opanujmy się, opanujmy się. Pomoc należy się w pierwszym, w pierwszym rzędzie Polakom. Uchodźcom trzeba pomagać, ale wszystko musi odbywać się z głową. Miliardy złotych przeznaczane w pomocy socjalnej na obywateli innego kraju to jest coś, co stoi w sprzeczności z naszym polskim interesem narodowym.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Ostatnie pytania pozwolę sobie ja zadać do przedstawicieli rządu. Po pierwsze sprostowania pan poseł Marek Jakubiak, proszę bardzo.
Do pana posła Jaskulskiego.
Proszę państwa, ja nic takiego nie powiedziałem, co pan tutaj cytował, chyba coś się panu pomyliło. Ja powiedziałem wyraźnie.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy. Patronem naszego kanału jest portal travel myślnik photo kropka com. Zobacz, jak wygląda świat. Patronem naszego kanału jest portal e świnoujście kropka p l. Świnoujście w sieci. Twoje pierwsze źródło informacji.